Jak działa handel ETF-ami? Handlując ETF-ami, handlujemy dokładnie w taki sam sposób jak innymi instrumentami finansowymi na giełdzie. Składamy zlecenie typu market bądź limit, w zależności od tego, czy chcemy kupić po bieżącej cenie, bądź w momencie, kiedy cena osiągnie żądany przez nas pułap. Jeżeli jesteśmy zainteresowani handlem na konkretnym ETF-ie, no to musimy go oczywiście wyszukać na naszej platformie, a następnie dokonać określonego zlecenia. Jeśli chodzi o kwestie, które należy wziąć pod uwagę, zanim zaczniemy inwestować w ETF-y, to przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na spread. Spread, czyli różnica między ceną kupna a sprzedaży. To jest nasz koszt transakcyjny. W momencie im większy będzie ten spread, tym większy będzie nasz koszt transakcyjny, a im mniejszy, tym analogicznie będzie mniejszy. Standardową rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, jest oczywiście prowizja maklerska. Jest to zależne od naszego rachunku inwestycyjnego, jak również dostępnej platformy inwestycyjnej. Pamiętajmy także, im płynniejszy jest dany ETF, tym mamy większą łatwość, jeżeli chodzi o nabywanie bądź zbywanie określonych instrumentów.